It's not a game, it's a rage thing.
Dzień dobry wszystkim, zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem Wam o niesamowitych skorpionach, które można powiedzieć, że rozmnażają się same, ale o tym opowiem Wam w kolejnej części. Jest to odcinek o dwóch skorpionach, Janalychas oraz Liocheles. Nie będę wypowiadał całych tych łacińskich nazw, bo niestety, ale język mi się zbyt plącze i po prostu i tak pewnie się byście przyczepili, że źle to wypowiadam. Dlatego nazwy ujrzycie sobie dokładne na dole, wyskoczą oczywiście i będziecie mieli opisane, będziecie mogli sobie doczytać czy sprawdzić dokładnie, jakie są to skorpiony. Zanim zaczniemy, jeszcze chciałbym Was zaprosić na najbliższą giełdę w Chorzowie, która odbędzie się już tą niedzielę, więc ten, kto jeszcze nie ma biletu albo jeszcze nie wie o tej giełdzie, to zapraszam Was na wydarzenie. Przychodźcie, będziemy ze stolikiem, będzie bardzo dużo wystawców, fantastyczne wydarzenie na Śląsku, także zapraszam Was serdecznie do Chorzowa już w tą niedzielę. Sprawdźcie sobie wszystko, wydarzenie będziecie mieli w linku w opisie i zapraszam też do naszego stolika. Akurat tych skorpionów nie będziemy mieli, ale będziemy mieli inne, także zapraszam Was, żeby je zobaczyć. Dla obu skorpionów przygotowałem małe zbiorniki i przeniosę je z takich małych klitek, w których dorastały do już docelowych pojemników, w których spędzą, spędzą resztę swojego życia. Pierwszy z nich będzie to pojemnik dla Janalychasa. W obu przypadkach użyłem podłoża Arachnida Earth Vantis Terra, czyli przyrządzonego dla nas, specjalnie dla pajęczaków. Pierwszy pojemnik będzie to pojemnik lasu tropikalnego, ponieważ Janalychas pochodzi z Indii i właśnie zamieszkuje lasy tropikalne, więc będzie to bardziej klimat wilgotny, użyjemy jakichś korzeni, użyjemy mchu, może jakiegoś suszu egzotycznego oraz właśnie jakiegoś dodatkowych elementów na podłoże, żeby po prostu urozmaicić ściółkę. I tam dodamy naszego skorpiona i będzie to samiczka. Drugi pojemnik będzie bardziej z terenów półsuchych, troszkę bardziej będzie sucho, takie bush, ponieważ ten drugi skorpion zamieszkuje tereny w Australii i głównie zamieszkuje tereny leśne, a lasy w Australii są dość suche, nazywają się, że są to busze i są dość specyficznymi lasami, więc po prostu w tych lasach również jest na przykład czerwony piasek, więc użyjemy właśnie czerwonego piasku, jakichś skał, jakichś malutkich korzonków i zobaczymy, czym jeszcze uda się urozmaicić całą, cały pojemnik. Będzie to dość minimalistyczne, ale mam nadzieję, że się uda i będzie bardzo ładnie wyglądało. Zanim zaczniemy pracę, to może jeszcze opowiem Wam delikatnie o tych skorpionach.
Pierwszy skorpion, czyli Janalychas, dorasta tak od trzech do pięciu centymetrów, więc jest to stosunkowo mały skorpion. Natomiast Liocheles dorasta do tak do około dwóch centymetrów, więc w ogóle jest to bardzo mały skorpion, ale są bardzo fajne. Dlaczego? Przede wszystkim to, że potrafią rozmnażać się same. A co to oznacza i jak to się dzieje, że na przykład z jednego skorpiona możemy mieć więcej skorpionów? Otóż oba skorpiony to rozmnażają się poprzez partogenezę, czyli wszystkie skorpiony są samicami i potrafią same wydać na świat potomstwo, więc jest to niesamowite zjawisko, które możemy obserwować w naszych hodowlach. Jest to łatwy proces, więc jeśli zadbamy o warunki, odpowiednie warunki dla naszych skorpionów, to gdy już dorosną, powinny wydać na świat młode. Tak jak u większości skorpionów, młode po wykluciu się wchodzą na plecy naszej mamy i mama się nimi opiekuje, a potem gdy już przejdą jakby wylinkę i są L dwa tak zwanymi, to po prostu już chodzą sobie po obok i wtedy można je na przykład wyjąć z pojemnika od mamy i już porozdzielać, chociaż Liocheles na początku, kiedy są malutkie, można trzymać w takiej grupówce. Jeśli chodzi o siłę jadu, to oba skorpiony ten jad mają bardzo słaby, nie zagraża po prostu to życiu dorosłemu, takiemu zdrowemu człowiekowi, chociaż Janalychas uważa się, że ma po prostu troszkę mocniejszy jad niż na przykład Liocheles, też ze względu na pewno na swoją wielkość, że jest delikatnie większy, to ma po prostu delikatnie silniejszy jad. Janalychas jest jeszcze o tyle ciekawy, że jest dość energiczny, jest dość szybki, ma takie szybkie, zwinne ruchy, też nieźle się wspina, no i jest też przystosowany do tego, żeby łapać troszkę większe ofiary nawet od siebie i w ogóle one nie gardzą pokarmem, więc nie ma nigdy problemu z ich karmieniem. Ile im się da, tyle tak naprawdę zjedzą i bardzo chętnie polują. Liocheles na przykład jest bardziej skrytym skorpionem, jednak siedzi troszkę bardziej w miejscu, jest spokojniejszy, bardzo przypomina mi takiego naszego południowoeuropejskiego Escorpiusa i jest po prostu taki, można powiedzieć, łagodniejszym skorpionem. Oba skorpiony są proste w hodowli i wytrzymałe na takie błędy, czyli zapomnimy, jak je przesuszymy, to się za bardzo im nic nie stanie, a jak je delikatnie zmoczymy bardziej, to też nic się nie powinno stać, więc są idealne po prostu na rozpoczęcie przygody ze skorpionami. Janalychas dodatkowo ma bardzo, ale to bardzo ciekawe ubarwienie, przede wszystkim szczypce ma po prostu pomarańczowe i następnie na jego ciele występują takie plamki. Jest to bardzo ciekawe, nie jest to taki standardowo, można powiedzieć, brązowo-czarny skorpion, tylko po prostu jest urozmaicony kolorystycznie, co dodatkowo zachęca właśnie do obserwacji tego osobnika. Liocheles niestety, ale jest dość brązowy, ma raczej stonowane kolory i jest skryty, ale przez swoje środowisko, przez to, że występuje w różnych środowiskach, bo tak naprawdę występuje również też w Azji i właśnie w Australii, więc możemy zrobić mu takie środowisko bardziej półsuche, możemy mu bardziej środowisko zrobić takie tropikalne, bliżej tropikalnego, czy właśnie takie środowisko z buszu i wtedy możemy różne, na przykład mieć parę skorpionów, które będą w różnych środowiskach, a i tak one sobie będą świetnie radzić, ponieważ jest świetnie przystosowany właśnie do tych różnych środowisk i przez to też jest właśnie odporny na te wahania temperatur, czy wahania wilgotności i łatwo się go hoduje. Zabierzmy się za aranżację pojemnika pierwszego. Na początku, tak jak mówiłem, użyłem arachnida podłoża, następnie ułożyłem małe korzonki, a do tych korzonków obok usta- ustawiłem mech i dodałem suszu egzotycznego, dokładnie jest to akurat suszony groch. Na koniec wszystko posypałem posypką biotop i mamy już gotowy pojemnik. Skorpion będzie mógł się schować pod korzeniami, mech będzie utrzymywał dodatkowo wilgotność, a cały pojemnik prezentuje się bardzo tropikalnie. Oczywiście imitujemy ściółkę jakby lasu, tam gdzie właśnie dokładnie występują te skorpiony, czyli chowają się między jakimiś korzonkami, między jakimiś kamyczkami, czy liśćmi, czy właśnie jakiś susz egzotyczny, no bo z drzew oczywiście spada różne jakieś owoce czy orzechy i w tasie tam też zwierzęta mają swoje schronienia. Następnie wystroimy pojemnik dla Liochelesa i na dole znowu arachnida, następnie ułożyłem kamyczek, taki e, jako główny punkt, następnie po prostu małe korzonki, które świetnie wyglądają, takie są bardziej suche właśnie ze względu na to, że im ma imitować busz. Dodałem również takie źdźbło traw, żeby imitowało właśnie taki kawałek na przykład gałązki, czy jakąś trawę, która wyrasta obok kamyków w buszu. No i następnie wszystko obsypałem takim czerwonym piaskiem, tak jak się kojarzy Australia, to właśnie taki czerwony piasek został użyty i następnie dodatkowo jakieś małe kamyczki, które dodały urozmaicenia struktury całemu naszemu podłożu i wtedy wygląda bardzo naturalnie. Ten zbiornik mi się bardziej podoba niż tropikalny, ponieważ standardowo bardziej częściej robi się tropikalne zbiorniki. Takie zbiorniki jak ten stworzyłem jest rzadszy i w tym konfrontacji myślę, że wyszedł mi lepiej ten pojemnik dla skorpiona z Australii. A wy co o tym myślicie? Czy podoba wam się bardziej tropikalny zbiornik, czy bardziej taki buszowy? Możecie napisać w komentarzu, który pojemnik wam się bardziej spodobał. No i to by było wszystko. Skorpiony wędrują do swoich pojemników.
Ciężko się nagrywa te gagatki, bo uciekają od razu, chowają się, no bo wiadomo, że są zestresowane przez mocne światło i to całe przenoszenie i zamieszanie, ale mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka. Zapraszam Was do naszego sklepu w w w kropka vantis terra kropka p l. Z Krakowa zapraszam do sklepu stacjonarnego i zapraszam Was na najbliższą giełdę w niedzielę w Chorzowie. Widzimy się, do zobaczenia, cześć!